Jedna rzecz, którą zauważyłam w Trójmieście, bardzo ciężko jest znaleźć dobrą maczę. I to nie jest tak, że mówię, że tylko moja jest zajebista, bo nie. Jest naprawdę dużo fajnych macz, tylko bo ludzie nie wiedzą, że macze mają stopnie. I często słyszą, o, ale jest gorzka. I faktycznie ja trafiłam na takie gorzkie i od razu wiedziałam, że to nie w ogóle z jakiej firmy te macze są. I to nie jest tak, że macza powinna być gorzka. To jest sposób przygotowania maczy się bardzo liczy i też z jakiego stopnia ona jest. No więc to było tak, ciężko mi było znaleźć dobrą maczę, a jak już znalazłam miejsce, gdzie chciałam naprawdę spróbować tej maczy, to słyszałam, że trzeba pół godziny czekać na nią. I mi się odechciawało. Więc tak. Drodzy właściciele restauracji w Trójmieście, jeżeli chcecie dobrą maczę, to zapraszam do nas po oferty, bo w Warszawie możecie napić się naszej w 3 miejscach i jest genialna.